Rozgrywamy już dwunastą edycję regat bojerowy Puchar Mikołajek. To są regaty ogólnopolskie, zaliczane do klasyfikacji Pucharu Polski. No, mamy tak zwaną klęskę urodzaju. Są jeszcze dwa akweny, na których się rozgrywają regaty lokalne, ale mimo wszystko żeglarze lodowi wybrali nasze zawody i frekwencja bardzo dobrze dopisała. Mamy około pięćdziesięciu uczestników. Także no, wiatr, wiatr jest dosyć dobry, lód dobry, także myślę, że będą bardzo fajne regaty. No, są pewne procedury, które się stosuje już czterdzieści osiem godzin przed regatami, robi się ostateczną wizję lodu. Minimalna grubość lodu to dwanaście centymetrów najmniej. No, mamy na Śniardwach w przedział dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów, także lód jest bezpieczny, sprawdzony na tym akwenie, na tym, na tym obszarze, gdzie właśnie żeglujemy. Trasa wygląda dosyć, dosyć prosto. Są dwa znaki zwrotne. Żegluje się pod wiatr, czyli na wiatr, tak zwaną halsówkę, i wraca się też halsówkę baksztagiem. No to są takie pojęcia może dla żeglarzy bardziej, ale generalnie poruszamy się po dwóch znakach, czyli znak jeden, znak, znak numer jeden, znak numer dwa. Wykonujemy trzy duże okrążenia i kolejność miejsc na mecie jest zapisana przez komisję sędziowską, przyznane są punkty. No i miejsce zajęte w wyścigu jest miejscem startowym do następnego wyścigu. A pierwszy wyścig jest efektem losowania.
Trafiłem dobrze w górną boję, trafiłem w layline, czyli ten punkt, w którym trzeba się odłożyć, koledzy troszkę przyspali. I udało się powiększyć przewagę cały wyścig, komfortowo wygrałem, ale to dopiero pierwszy wyścig, także poczekajmy na, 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 na przebieg wydarzeń, co będzie dalej. Warunki są idealne, jest lód taki gładki, szybko się jeździ, cicho, spokojnie, nie jest też niebezpiecznie, bo wiaterek jest taki w sam raz też dla, dla młodzieży, także jest super i, i tylko się ścigać.
Ja lubię najbardziej w bojerach, że rozwijam prędkość. Yy, mogę bardzo dużo rozwinąć.
No szybko jest adrenalina, dużo sportów uprawiałem, ale e, żeglarstwo mi się najbardziej spodobało, no i zostałem przy nim.
U mnie zaczęło się od, yy, optim- od optymistek, od łódek. I teraz jest zima, to nie mogę przecież yy, jeździć, na, yy, yy, pływać na optymistkach. Teraz jest lód i latam na bojerach.